Pani wójt, proszę powiedzieć, co w dniu dzisiejszym w Krzeszowie się odbywa?
Dzisiaj znajdujemy się przy szkole podstawowej w Krzeszowie i realizujemy zadanie Micro City Kids, które jest realizowane w ramach dużego projektu realizowanego przez gminę Kamienna Góra właśnie dla szkół, dedykowanego dla dzieci. Inwestycja w przyszłość od podstawy bez obawy. Projekt jest realizowany ze środków unijnych, a dzisiaj właśnie to nasze miasteczko polega na stworzeniu miasteczka w miniaturce tak naprawdę dla dzieci. Mamy na naszym terenie Urząd Gminy, w którym dzieci mogą się zameldować. Mogą też pracować jako urzędnicy, poznać szczegóły tej pracy. Mamy stanowiska pracy, które prowadzą warsztaty dla dzieci. W czasie tych warsztatów dzieci zarabiają pieniążki. Są to pieniążki fikcyjne, wymyślone na potrzeby realizacji tego projektu. Mamy walutę stworzoną wspólnie z Bankiem Spółdzielczym. Nazywa się właśnie z racji tego, że współpracujemy z Bankiem Spółdzielczym w Kamiennej Górze, to waluta nosi nazwę BS. Dzieci dostają za swoją pracę właśnie wynagrodzenie, które mogą albo zanieść do banku, wpłacić na lokatę i wiadomo, pozyskać dodatkowe fundusze na zakupy, które zrealizują z kolei w sklepiku miasteczkowym. W banku mogą też dzieci złożyć wniosek o założenie wirtualnego konta bankowego i dostaną wtedy kartę płatniczą, będą mogły za swoje zakupy płacić kartą płatniczą. Dzieci zapoznają się z wieloma zawodami, między innymi właśnie w Straży Pożarnej.
W remizie są prowadzone warsztaty z udzielania pierwszej pomocy, dzieci zapoznają się z wyposażeniem, ze sprzętem. Strażacy Ochotniczej Straży Pożarnej zaprosili ich do siebie. Mamy warsztaty papiernicze pod nazwą Stara Papiernia. Dzieci uczą się produkcji papieru, czerpanego papieru, ale też kaligrafii. Mamy warsztat lniarski. Dzieci malują, dekorują takie powiedzmy serwety, czy robią dekoracje, obrazki właśnie na lnie. Mamy fabrykę emocji. Tutaj uczą się o emocjach, ale też właśnie produkują pianki z emotkami. Mamy jeszcze... Sanikom jest z nami. Sanikom prowadzi warsztaty i sprawdza wiedzę też dzieci ze znajomości w ogóle zasad segregacji śmieci i ochrony środowiska. Jest jeszcze warsztat laboratorium. Prowadzą doświadczenia z suchym lodem. Generalnie to zadanie kończy właśnie ten duży projekt, o którym mówiłam na początku. Projekt trwa już drugi rok. Zbliżamy się do końca. Jest to finałowa impreza tak naprawdę. Biorą w niej udział dzieci, które do tej pory jeszcze nie mogły wziąć udziału. Są to klasy pierwsze ze wszystkich naszych szkół gminnych i przez 2 dni będą uczestniczyły właśnie w warsztatach tutaj na terenie Szkoły Podstawowej w Krzeszowie.
Czy już coś w głowie macie, jakieś następne pomysły?
Pewnie mamy mnóstwo pomysłów, ale tutaj zależy nam na kontynuacji właśnie tego zadania, tego miasteczka dzieci, ponieważ tutaj uczą się zasad ekonomii, zasad funkcjonowania rynku, uczą się o pieniądzu, tak, skąd on się bierze, jak powstaje, że niekoniecznie wybieramy go ze ściany, tak, tak jak dzieci często odpowiadają nam w rozmowach. Więc no, zależy nam, żeby budować taką świadomość wśród młodych osób. No i też uczą się oszczędzania, tak, bo to też jest bardzo ważne.